Siemanko, z tej strony Marcinie. Nagrywamy kolejny odcinek prezentacji kart w ramach nowego dodatku do Duel of Champions, czyli Griffin's Bane, zguba gryfa. Dzisiaj została nam ostatnia frakcja. Oczywiście mamy tutaj jeszcze karty unikalne, karty neutralne i wiele innych, między innymi zaklęć, które jeszcze nie zostały oficjalnie przynajmniej przedstawione przez Ubi. W związku z tym będzie jeszcze co omawiać, ale to już będzie pewnie jeden odcinek, kiedy już te karty będą dostępne w ołtarzu, ponieważ dzisiaj jest 8, jutro mamy 9, jutro nowy dodatek dostaniemy już do ręki. Będzie można kupować nowe karty, grać nowymi bohaterami. Tam są też wprowadzone pewne zmiany, które no oczywiście jak najbardziej są na plus, także tutaj o wszystkim możecie przeczytać na forum Ubisoftu. No a dzisiaj, tak jak mówiłem, Przystań, czyli ostatnia nacja. Nacja, która w zasadzie potrzebowała chyba największego buffa, żeby wrócić do gry. No albo ona, albo świątynia, ponieważ tymi dwoma nacjami grało się bardzo, bardzo ciężko. No i zacznijmy od bohatera standardowo. Mamy tutaj Sławoja. Przepraszam Was za karetkę w tle. Wprawdzie nie mieszkam blisko ulicy, ale mimo wszystko wyje straszliwie, pewnie będziecie słyszeć na filmie. A jest strasznie gorąco, także nie zamierzam zamykać żadnego okna. <laughs> Mamy Sławoja. Dziwna sprawa, ponieważ wygląda jak taki, troszkę taki chłop. W zasadzie ta pozostała część będąca rycerzem w ogóle do niego nie pasuje, poza tą głową najchętniej bym to wyciął, wstawił tutaj coś z hełmem. <laughs> Coś nie wiem, co lepiej by pasowało. Staty początkowe to 1-1-1, tak jak widzicie, czyli dosyć uniwersalne, można grać na wszystkim. No co jest najciekawsze, to tak naprawdę to, że ma trzy szkoły magii. Jeżeli tak się dokładniej przyjrzycie, to zobaczcie, że tak naprawdę to jest kombinacja w zasadzie Ali i Kassandry, ponieważ Alia miała magię światła i ognia, Cassandra miała magię światła i magię powietrza, w związku z tym ten bohater, no można powiedzieć, jest kombinacją tych dwóch bohaterów, tak to przynajmniej dla mnie wygląda. No jako minus nie ma umiejki, ma za to 20 punktów życia, także zaczynamy z pełnym stanem. Szkoda, że nie ma umiejki. Wiem, że było dużo też kontrowersji dotyczącej samej osoby Sławoja, czyli takiego niby wojownika, ale ze trzema szkołami magii. Ja nie znam się na tym całym uniwersum Duel of Champions i Heroesów i tak dalej, także nie chcę tu się wypowiadać. Generalnie wygląda to trochę dziwnie, śmiesznie. Sam art, mówię, bez głowy byłby fajny, z tą głową to jakiś taki jest chłopski, także, no ale jestem pewien, że na tym bohaterze będzie się dobrze grało, no bo trzy szkoły magii jeszcze przy tych nowych czarach, które są wprowadzone, dają naprawdę duże możliwości, a uniwersalne statystyki właśnie powodują, że będzie można to fajnie wykorzystać. Okej, to był pan Sławoj. To teraz przejdźmy do stworzeń.
Pierwsze stworzenie to kusznik gryfa. Koszt to 2, dwie piąchy wymaga 1,03. Niewrażliwość na odwet, jest to łucznik, człowiek, to bardzo istotne. Jest to jednostka grupowalna, czyli możemy, ta wieżowa, możemy na niej ustawiać kolejne jednostki, wtedy te staty ulegają powiększeniu, czyli w zasadzie mnożymy ilość jednostek razy te statystyki początkowe, dostajemy ten wynik. Gdy kusznik gryfa pojawia się na polu bitwy, wyszukaj w swojej bibliotece drugi egzemplarz tej karty, dodaj go do ręki i przetasuj swoją bibliotekę. To jest bardzo fajne, ponieważ tak naprawdę możemy być pewni, jak mamy go na ręce, że w następnych turach, w przypadku właśnie tych jakichś niskich kart, będziemy mieli co grać. Ja nawet nie mówię o tym, że trzeba go ustawiać jeden na drugiego, ale przykładowo można sobie spokojnie zainwestować w wysokie karty i w te grupowalne jednostki, które mają tą super umiejkę polegającą na tym, że dodajemy do ręki tą jednostkę. No i w zasadzie można powiedzieć, że taki dodatkowy draw, więc po pierwsze zyskujemy, bo dobieramy kartę, po drugie zawsze mamy co zagrać w pierwszych rundach, więc możemy tak naprawdę grać mało niskich stworów, dużo wysokich, względnie dużo. Oczywiście tu wszystko trzeba dobrze wyważyć, ale tak patrząc na perspektywę strategiczną, wydaje mi się to fajnym rozwiązaniem, żeby mieć troszkę więcej wyższych stworów, choćby nie z kosztem 2, ale na przykład z kosztem 3 i 4, wtedy jak najbardziej w pierwszych rundach sobie poradzimy, a potem jakoś damy radę. Tym bardziej, że mamy jeszcze tych oczywiście Tide Collectorów, czyli te dropy za jeden, które boostują nam ilość surowców, które zaraz wam powiem, jak mogą być bardzo mocno przydatne w perspektywie synergii z tymi nowymi kartami. No też jak widzicie, nie ma dropu za jeden nowego. Ja troszkę żałuję, bo ja bym bardzo chciał, żeby było coś takiego troszkę bardziej agresywnego, no ale nie ma, to nie ma, nie ma co narzekać. Ok, tak jak mówiłem, ta karta jest całkiem fajna, jest to common. Może te tutaj statystyki nie budzą jakiegoś respektu specjalnego. 1.03 no to jest słabo, no ale położymy dwóch, prawda? Gdzieś tam nawet nie musimy od razu w trzeciej rundzie, czy tam w czwartej, ale możemy koło piątej, szóstej wrzucić następną jednostkę z takim kosztem, mamy 2.06. 2.06 to już jest kawał koksiura, prawda? Nie jest najgorszy i coś tam przeżyje i w zasadzie jeden, no w zasadzie dwóch rojów insektów jeszcze nie przeżyje, ale jeden już tam chapnie. Troszkę ten atak słabo rośnie, ale to dobrze, bo ja się strasznie boję tej sytuacji, że będziemy mieli te jak było pokazane podczas meczu no, takiego próbnego, treningowego przy odsłanianiu tych kart przez Ubi, że tam może być na przykład 18 punktów życia, no i teraz człowieku weź to zbij, jak nie masz jakiegoś pożeracza dusz, jakiegoś przejęcia, innej możliwości, albo przeciwnik ci zabroni coś takiego zrobić, no to w zasadzie taki koleś może wygrać grę, pomimo że w zasadzie no, jest to jednostka generalnie no, nie za mocna, prawda?
Ok, to była pierwsza jednostka, jedziemy dalej. Mamy pobożnego kapłana. Troszkę nieostra grafika, szkoda, bo sama grafika mi się podoba, ale wolałbym, żeby troszkę ją wyostrzyli. 3-1 to wymagania, czyli musimy troszkę tutaj wrzucić w magię, to standardowo przy takich jednostkach leczących. 1-1-7, czyli widać, że jest to typowo defensywna jednostka. Duża liczba punktów życia. Niewrażliwość na odwet, leczenie 2. Pobożny kapłan oraz wszystkie otaczające go ludzkie stworzenia stają się odporne na zaklęcia przeciwnika. Bardzo ważne jest to, że są to ludzkie stworzenia. My w tym nowym dodatku dostajemy całą masę świetnych aniołów. W związku z tym fajnie byłoby, gdyby one były odporne, ale to by było już, że tak powiem, przesada. Ta karta byłaby zbyt mocna. Mamy ludzkie stworzenia. No ile mamy tych ludzkich stworzeń? No coś tam mamy, prawda? Mamy tych krzyżowców, mamy kuszników. Na przykład choćby za 3 mamy krzyżowca, tego, który ma staty wyjściowy 2-1-6 i ewentualnie jak nie ma damage'u, to ma 3-1-6. Mamy kusznika Sokoła z nowego dodatku. Mamy słonecznego jeźdźca, on też jest człowiekiem. Także coś tam, nie wiem, czy rycerz Gryfa też nie jest czasami człowiekiem, więc w zasadzie można powiedzieć, że troszkę tych odporności na zaklęcia to dosyć fajna rzecz, ale znowu zastanawiam się, jak to działa, czy to chroni przed damage'em, czy przed targetowalnością. No zobaczymy, jak to tutaj Ubi rozwiąże. No gdyby miał 2-1-7, no byłby na pewno znacznie bardziej grywalny. Ja widziałem, że ludzie na tym międzynarodowym forum Ubisoftu dosyć mocno narzekali, że to jednak nie będzie grywalne, że to jest słabe. Dla mnie to słabe nie jest, bo też te jednostki za 3 z tyłu, no taki kusznik Sokoła chyba miał 2-1-5, no to ja wiem, czy on jest taki mega, mega mocny, a to leczenie 2, ja wiem, jakie to potrafi być wkurzające, tym bardziej, że weźcie pod uwagę, że tą jednostkę nie możemy łatwo zabić niczym. Więc tak naprawdę moim zdaniem to będzie grywalna karta i to będzie dobra karta. No ale zobaczymy oczywiście. Nie możemy jej przejąć, możemy ją obstawić jakimiś ludźmi. Typowo możemy skonstruować talię na przykład niskich stworów na ludziach, przy wyższych stworach wrzucić anioły. Wtedy takiego pana okrążamy właśnie za pomocą ludzi, najlepiej tych stokowalnych, żeby się jeszcze jakoś tam ładnie leczyli i boostowali. I moim zdaniem mamy całkiem fajną sytuację. Okej, tak jak mówię, troszkę niedoceniane na zagranicznym forum, moim zdaniem będzie całkiem fajnie. Jest to magiczny strzelec, to też jest moim zdaniem jakiś tam plus niewrażliwy na odwet, więc te 7 punktów życia mu zbić to będzie trzeba naprawdę którąś turę poświęcić bez zaklęć. No a sam może choćby wbijać damage, choćby 3 rundy kogoś tam męczył, to 3 damage'u wbije. Można go też dopalić przecież, no chyba że, bo to jest odporność na wrogie zaklęcia, tak, na zaklęcia przeciwnika, więc możemy go jeszcze doboostować. Moim zdaniem może to być fajny koks. A do tego jest dobry bloker, prawda? W najgorszym wypadku chronimy dostęp do bohatera. Nie wiem, czy on sam się leczy, pewnie nie. A szkoda. A szkoda i nie szkoda. Wiecie, jak to jest. Czasami lepiej mieć troszkę mniej niż mieć za dużo. Ok, jedziemy dalej. Mamy dobroczynnego anioła.
Stworzenie, magiczny atak z powietrza, magia światłości, anioł. 3-2 wymagania, trójeczka, jeżeli chodzi o zainwestowanie surowców. No tak jak widzicie, niezła dziunia na karcie, także będzie się przyjemnie grało. Zawsze się takimi dziuniami przyjemnie gra. Mamy już nową Miss Doka, już nie Raja, tylko zdecydowanie dobroczynny anioł. 2-1-6, jeżeli chodzi o statystyki. Przy samej jednostce za 3 wydaje mi się, że to nie jest zły wynik. Tak jak mówię, no to jest coś lepszego niż kusznik Sokoła w zasadzie, bo ma jeden punkt życia więcej. Jest lepsze, jeżeli chodzi o same statystyki, niż ten słoneczny jeździec, już abstrahując od umiejek obu tych jednostek. Porównywalna do tego krzyżowca. Także powiem szczerze, że moim zdaniem będzie to mocno grywalne. Sojusznicze ludzkie stworzenia nie mogą być celami. Sojusznicze ludzkie stworzenia nie mogą być celem. <laughs> Liczba mnoga z liczbą pojedynczą pomieszane wprawdzie. Nie mogą być celem. No okej, niech wam będzie. Ale generalnie umiejka bardzo, bardzo ciekawa. Po raz kolejny zwróćcie uwagę, że tutaj jest mowa o ludzkich stworzeniach, czyli musimy mieć troszkę tych ludzi na polu bitwy, żeby był sens grać tego anioła. No niestety on z kolei sam no nie jest nietargetowalny, w związku z tym no można go łatwo jakimś pożeraczem duszy wykończyć. No i potem, że tak powiem, umiejka idzie do piachu. Chyba że będzie z tego taki pożytek, że w momencie jak go zagramy, to wpada ta nietargetowalność, na przykład na rundę i no i choćby w następnej rundzie coś tu się działo, no to te jednostki tak będą nietargetowalne. No ale no nie wiem, czy tak będzie, zobaczymy w praktyce. Generalnie umiejka bardzo dobra, same staty niezłe, więc wydaje mi się, że ten anioł będzie grywalny i może troszkę poprzeszkadzać na tym polu bitwy. Tym bardziej, że on może być wystawiony dosyć szybko przy tych statach, no nie wiem, około czwartej rundy podejrzewam najczęściej będzie wystawiany. Także no wtedy możemy jeszcze nie mieć pożeracza na stole, z kolei potem nie będzie można targetować, więc te część talii może mieć jakieś problemy z uwagi na taką kartę. Ok, jedźmy dalej. Kolejny drop za 3 to jest Legionista Gryfa, to też jest common. 3 piąchy wymaga 1, 2, 4, czyli widzicie dosyć podobny tamtej jednostki, z tym, że ma troszkę więcej życia i ma ten odwet. Stworzenie, atak wręcz, człowiek, żołnierz. Grupowalny. Gdy Legionista Gryfa pojawi się na polu bitwy, odszukaj w swojej bibliotece drugi egzemplarz tej karty, dodaj ją do ręki i przetasuj swoją bibliotekę. To jest to, o czym mówiłem, że to jest świetne, bo można ustawiać te staki, to grupowanie i tak dalej, ale fajne jest to, że dostajemy tutaj dodatkowy draw tej samej karty, czyli też Legionisty Gryfa. I nawet gdybyśmy grali na wyższych kartach, to i tak będziemy mieli w tej rundzie następnej co wystawić, bo nie zabraknie nam takich tanich jednostek jak taki Legionista Gryfa, za każdym razem gdy go zagramy.
Wiecie, jak to jest, może też być w praktyce tak, że my go zagramy, ten na polu bitwy zginie, gramy następnego, znowu zginie i tego stoku nie ułożymy, ale generalnie choćby to jest i tak darmowy draw, więc w zasadzie nasz late game może być troszkę mocniejszy przez to. No zobaczymy. Zawsze to jest dobieranie kart za free, tak naprawdę 8 kart, jeżeli zagramy tego legionistę i tą poprzednią kartę, czyli pana kusznika Gryfa, to tak naprawdę dobieramy 8 kart za free. Także to jest całkiem fajne. No nad statami nie ma co się rozwodzić, 1, 2, 4, to tak jak mówiłem, one nie mogą być za duże, bo wtedy on by tutaj siał postrach. To właśnie ta jednostka nabita chyba miała 16 punktów życia. No to nie jest trudne, prawda? Trzeba ustawić 4, wtedy jak najbardziej się nam to udaje, ale nawet jak ustawimy 3, no to tutaj mamy 3 damage'u, mamy aż 6 odwetu, 12 punktów życia, no to znajdźcie lepszego koksa na polu bitwy. No ale mówię, on w międzyczasie jak będzie ginął, to mu te staty będą spadały, więc zobaczymy, jak to będzie. No dobrze by było właśnie, żeby mógł gdzieś tam wrzucić jakąś odporność. Okej, następny to jest Anielski Obrońca. Powiem szczerze, ta karta mi się bardzo podoba, grafika jest fenomenalna moim zdaniem. Statystyki też są świetne. Pomimo, że ta karta, nie wiem czy wiecie, została osłabiona przed samym wyjściem. Dlaczego? Tutaj mamy taką umiejętność, gdy anielski obrońca pojawia się na polu bitwy, rozprasza wybrane długotrwałe zaklęcie przeciwnika. Jest tutaj mowa o pojedynczym zaklęciu. Wcześniej, o przepraszam, tu jest długotrwałe zaklęcia przeciwnika. Z tego co wiem, angielska nazwa mówi o tym, że rozprasza jedno wybrane zaklęcie długotrwałe. Także to chyba jest błąd tłumaczenia. O, po raz kolejny ukłon w stronę translatora, który to gdzieś tam przekładał, no fenomenalnie, bo jeżeli to tak faktycznie jest, no to jest to zasadnicza różnica, czy na przykład rozproszymy dwa czary, czy jeden czar, prawda? I to może też warunkować chęć zagrania takiej jednostki w danej turze. No ale okej, nie ma co narzekać. Tak jak mówiłem, prawdopodobnie będzie to rozproszone tylko jedno zaklęcie i to jest bardzo istotne. Jest to anioł, magiczny atak z powietrza, magia światłości 4-3. Jeżeli chodzi o wymagania, nie są wcale złe. 3-2-7, czyli kawał koksa. No i to rozproszenie, ten dispel jest świetny, no bo możemy sobie wyobrazić rzeczywiście oczarowanie, wyjeżdża, my gramy takiego zioma, odzyskujemy jednostkę, oczarowanie na rękę, oczarowanie trafia do kosza, prawda? Czyli na cmentarz. Może być jakiś długotrwały czar, który nas blokuje, wystawiamy, nie ma. Może wyjść jakaś tarcza, wystawiamy, nie ma. Ta jednostka moim zdaniem jest świetna, to tak jakbyśmy mieli dispel na ręku, na wrogie zaklęcie długotrwałe i dodatkowo super jednostkę. Także naprawdę kto wie, czy nie najlepsza jednostka, jaka teraz pojawia się właśnie bezpośrednio do przystani, już abstrahując od tych unikalnych jednostek.
No to zobaczymy jak się będzie ten grało. Wygląda to na papierze bardzo, bardzo fajnie. I ostatnia jednostka, też mocno ofensywna, anielski dowódca. 4-3-8, takie statystyki, 4-1 wymagania, za 5 punktów akcji. Też anioł, też magia światłości, magiczny atak z powietrza. Anielski dowódca nie może być celem, jeśli wkroczył na pole bitwy od czasu twojej ostatniej tury. No i to jest świetna sprawa, no bo wreszcie mamy jednostkę, która nie zostanie przejęta, skontrowana od razu po wejściu na pole bitwy, nie dostanie pożeracza. 4 damage'u, co by nie było, komuś wbije. Także to jest super sprawa. Przy pozostałych tych czarach, czy też umiejętnościach innych jednostek, no może to być bardzo ciekawe. Wprawdzie nie będzie braku targetowalności tej jednostki, no aczkolwiek wtedy będzie można tak naprawdę, przeciwnik będzie się musiał skupić na którejś z tych jednostek. My mamy czas, żeby coś przez tą rundę pokombinować, możemy go na przykład dopalić, prawda? Pamiętajcie, że są bardzo fajne dopałki, które gdzieś tam mogą na przykład plus 3 wrzucić, no to 7 punktów jak sprzedamy, no to można powiedzieć, że naprawdę będzie grubo. Także no ta karta też jest moim zdaniem bardzo, bardzo mocna, no, na pewno będzie grywalna. Tym bardziej, że co my tam mamy za 5? Za 5 mamy tego wilczego mściciela, jeżeli dobrze tutaj kojarzę tą nazwę, czyli tą jednostkę, która nam daje 2 punkty odwetu. Jej statystyki są znacznie, znacznie gorsze. Mamy obszarowego kusznika, który też nie jest jakiś mega wypasiony. Mamy chyba tego sierżanta, ale on też jest taki, można powiedzieć, średniacki w porównaniu z tą jednostką, to w ogóle nie ma o czym mówić moim zdaniem. Także to będzie mocno grywalne. Powiem wam szczerze, to czego się obawiam, to zwróćcie uwagę, że z tych 6 kart tak naprawdę 3 to są latacze i to są anioły latające. W związku z tym wydaje mi się, że Gniew Ojca Niebo tutaj może naprawdę być bardzo mocno w użyciu przeciwko przystaniu. Na pewno wróci do łask wielu graczy, bo nie jest to aż taka ciężka karta. Tak naprawdę wyobraźcie sobie taką sytuację, że mamy takiego wystokowaną taką jednostkę, odsyłamy ją do domu za pomocą tego Gniewu Ojca Niebo, a jednocześnie tutaj dajemy 6 damage'u, tu dajemy 6 i tu dajemy 6. W zasadzie dobijamy przez dwa standardowe ataki tego, co mamy na planszy i cała, można powiedzieć, że cała potęga przystani, no, idzie do piachu, prawda? Także to jest bardzo, bardzo mocny czar. No i będzie trzeba na to mocno uważać. Dlatego wszystkie możliwości braku targetowalności i tak dalej, no w tym przypadku wprawdzie nie pomogą, ale gdzieś tam mogą być bardzo istotne. Ok, mamy jeszcze teraz dwa łuty szczęścia, czyli mamy komnatę wspomnień, unikalny łut szczęścia, tak jak widzicie, jednorazowy, koszt to 0, więc świetna sprawa, gramy go za darmo, 4-2, statystyki też bardzo niskie, no bo tak naprawdę piąchy trzeba i tak standardowo levelować, 2 punkty, 2 łuty szczęścia, no tak naprawdę wielu bohaterów ma na samym początku, na starcie, więc to też nie będzie problemem.
Tak jak mówiłem, jest to unikat. Usuń wybrane sojusznicze stworzenie ludzkie, a następnie weź wskazane stworzenie anielskie ze swojej ręki i wystaw je za darmo w miejscu zniszczonego stworzenia. I teraz, jak to najłatwiej wykorzystać, jak najefektywniej to wykorzystać? Pamiętacie, że mamy jako drop za jeden tych poborców dziesięciny, czyli tych z zerowym atakiem, którzy nam tylko generują surowce. Możemy go wystawiać na samym początku, może on dożyć do momentu, kiedy będziemy chcieli to wykorzystać. Wtedy tak naprawdę wystarczy go zabić tym właśnie łutem szczęścia. Wystawiamy z cmentarza anioła, no oczywiście musimy mieć coś fajnego. Ja na przykład proponowałbym wystawić wtedy anioła miłosierdzia, bo wtedy wystawiamy takiego anioła miłosierdzia i on dodatkowo jeszcze nam przywraca z cmentarza jeszcze jedno stworzenie. No ewentualnie oczywiście można coś tam zabić z tych słabszych jednostek, albo powiedzmy poborca dojdzie nam powiedzmy w 10. turze. Nie mamy czegoś, żeby przeczyścić naszą talię i wyrzucić tych poborców, poprawionej taktyki na przykład. W związku z tym on nam gdzieś tam dojdzie koło 10. tury, mamy tam na polu bitwy jakąś tam równowagę, zagrywamy go, zabijamy tak naprawdę tam chyba za 1, zabijamy za 0, wystawiamy jakiegoś mega koksa z cmentarza, no i zyskujemy w ten sposób fajną przewagę. Nic tu nie jest napisane o spełnieniu wymagań tej jednostki, która jest, no ale tak naprawdę skoro ona się znalazła na cmentarzu, no to można podejrzewać, że musieliśmy mieć odpowiednie surowce, żeby ją zagrać, więc wydaje mi się, że to jest zbyt oczywiste i dlatego to nie jest ujęte i nie jest to błąd samej karty. Oceniając ten łut szczęścia i łuty szczęścia innych nacji, no to wydaje mi się, że jest to mimo wszystko jeden ze słabszych łutów szczęścia jak na unikat. Świątynia ma znacznie lepszy moim zdaniem łut szczęścia. No twierdza też nie ma zbyt specjalnego moim zdaniem, ciężki do zastosowania tej łut szczęścia twierdzy. No ale zobaczymy. Może to będzie wystarczające i twierdza sobie z tym, i świątynia sobie, przepraszam, przystań sobie z tym poradzi. I na końcu odwody. Czyli też łut szczęścia, 3 flagi, jednorazowe, zwiększa liczebność każdego sojuszniczego oddziału o 1. No powiem szczerze, mi się to kojarzy od razu z tą stokowalnością. No przecież chyba nie zwiększymy standardowo czegoś, co nie jest stokowalne, czyli nie jest wieżowe. No w związku z tym takie to chyba sobie, no nie wiem, może to jest nie najgorsze. Za 3 w zasadzie... Czy powiem tak, to nie jest złe, bo na przykład jak mamy dwa stworzenia już stokowalne na polu bitwy, no to wystawienie choćby jednego stokowalnego dodatkowo stworzenia to jest koszt 3 albo 2. A tutaj za 3 mamy wystawione oba. Więc można powiedzieć, że w kalkulacjach się to opłaca, ale czy to będzie grywalne, zobaczymy. Mi się to tak to średnio podoba, ale też dlatego może, że nie przepadam za tą w ogóle stokowalnością. Ok. I mamy jeszcze dwa budynki. Budynki moim zdaniem z jakąś taką śmieszną, niefajną grafiką. Jakaś taka odrażająca. Nie trafiają do mnie. 2, 2, dwie piąchy, czyli koszt 2. Budynek, gdy po raz pierwszy w turze w garnizonie <laughs> wystawione jest stworzenie grupowalne, liczebność jego oddziałów wzrasta o 1.
No to może być fajne, no tutaj idziemy dalej w tą stokowalność, to za czym ja nie przepadam, ale no widziałem te karty podczas tej prezentacji, podczas tych meczy próbnych, no to było dobre dosyć. To było grywalne jak najbardziej. Wystawiamy jakieś stworzenie, od razu ono się boostuje samo, z 1-3 robi nam się 2-6, no fajne coś, dosyć fajne. Tym bardziej, że tego też nie można zniszczyć. No oczywiście ilość tych budynków powoduje, że bardzo popularne będą te czary niszczące budynki moim zdaniem. I kto wie, czy właśnie nie będzie lepiej nawet czekać z kontrą niż grać te budynki. Czyli nie wkładać ich samemu, a jednocześnie czy tam wkładać już po jakimś czasie, a jednocześnie przeciwnik co wystawi, to próbować mu to zniszczyć. No ale oczywiście wiecie, jak to jest, czasem kontra się trafi na rękę, czasami się nie trafi, także różnie to bywa. Nie najgorzej. Koszary. 4 piąchy aż za 2. Co to oznacza? Oznacza, że nie zagramy zbyt szybko. Ilekroć wznosisz na polu bitwy koszary lub wystawiasz sojuszniczy ludzki oddział nie będący żetonem, w miarę możliwości w koszarach pojawia się także grupowalny żeton w postaci ludzkiego żołnierza walczącego wręcz lub na dystans. W razie możliwości, no bo pewnie jeżeli nie jest zajęte. No czyli fajnie, no wystawiamy coś, jednocześnie dostajemy stąd dodatkowy żeton i z tego co wiem, ten żeton jest troszkę lepszy niż te żetony innych nacji, bo on ma jeden punkt odwetu, a te standardowo chyba nie mają. No ale no nie oszukujmy się, 1, 1, 1, jak taki ziom się pojawi, on nam gry nie wygra. Choćbyśmy mieli takie 4, no to będzie 4, 4, 4, no to ja też nie wiem, no to zależy. <laughs> No, jak jednostki mają niektóre 3 atak, on wyszłyby nam 3, no to w zasadzie jednym atakiem go niszczą. No, tacy troszkę rozpraszacze. Generalnie potrzeba takich troszkę late game'owych rzeczy, żeby zająć niektóre jednostki i nie dać sobie wbić damage'u, także no może to być całkiem fajne. Tak generalnie wydaje mi się to troszkę lepsze niż to poprzedni budynek, czyli troszkę wyżej chyba bym ocenił. Chociaż no zobaczymy, może nie do końca w zasadzie. Ciężko powiedzieć, bo to trzeba zobaczyć, co tak naprawdę te jednostki dają, no bo pamiętajcie, że inne nacje też mają podobne rzeczy, więc w zasadzie kto wie, czy to będzie aż takie dobre. Może się okazać, że jeden postawi naprzeciwko drugiego i w zasadzie się będą tam tłuc te koksy po jednym punkcie ataku i odwetu i tak dalej i to będzie takie tragiczne. No ale zobaczymy. Tak czy inaczej, to były karty świątyni. Tak jak widzieliście, nie jest najgorzej, przede wszystkim jeżeli chodzi o jednostki, tutaj jest dosyć mocny buff. Widać, że Ubi starało się jakoś zminimalizować siłę tej magii ciemności.
Ja jestem ciekaw, czy kiedyś się pojawi jakiś mroczny paladyn, który miałby tą magię ciemności. Ubi się w tej chwili zarzeka, że nie. Ale mi się tak do końca nie wydaje. Wydaje mi się, że to może tak się zdarzyć, że będzie jakiś mroczny coś tam i będziemy mieli magię ciemności i światła czy coś tam i będzie gitara. Wtedy z tymi koksami to będzie mega gra. Także kto wie, może następny dodatek. W tej chwili jeszcze nie chcą się ujawniać. No dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o przystań. Taka krótka prezentacja. Dzięki za dzisiaj. Ja tak naprawdę jestem troszkę rozdarty, bo z jednej strony chciałbym dokończyć komentowanie reszty kart, z drugiej strony mam masę powtórek, które chciałbym też zacząć komentować, nagrywać, bo to też zajmuje trochę czasu i wrzucać przede wszystkim, tym bardziej, że mamy jeszcze mundial, do tego mamy śliczną pogodę, więc niełatwo to wszystko pogodzić. W razie czego bądźcie cierpliwi, na pewno konkurs z powtórkami zostanie przeprowadzony, no z tym, że wyjeżdżam też z miejsca, gdzie nagrywam w tej chwili na weekend, także może się okazać, że troszkę się to ewentualnie przedłuży. Ale okej, bądźcie cierpliwi, dzięki za dzisiaj, trzymajcie się i siemano.